Jeśli masz nową Mazdę i chcesz rozmrozić szyby w swoim samochodzie bez wychodzenia z domu, albo twoje dziecko dopiero zdało egzamin na prawo jazdy i chcesz się upewnić, czy bezpiecznie dotarło do celu, albo w samym środku długiego weekendu potrzebujesz jak najszybciej umówić się na przegląd swojej Mazdy, to ten film jest specjalnie dla Ciebie. Wystarczy, że wykorzystasz możliwości swojego telefonu i bezpłatnej aplikacji MyMazda. Zapraszam. Aplikacja MyMazda to narzędzie, które rozszerza funkcjonalność nowych modeli Mazdy wprowadzanych do sprzedaży albo udoskonalanych od 2020 roku. W wersji standardowej obejmuje m.in. Mazdę CX-5 od rocznika modelowego 2021 i Mazdę 3 oraz Mazdę CX-30 od rocznika modelowego 2022. W wersji rozszerzonej obejmuje w pełni elektryczną Mazdę MX-30, Mazdę CX-60 PHEV, czyli hybrydę typu plug-in, a także Mazdę MX-30 REV z silnikiem Wankla w roli generatora energii elektrycznej oraz wszystkie kolejno wprowadzane modele Mazdy z możliwością ładowania z gniazdka. Aplikacja jest bezpłatna i można ją pobrać zarówno z Google Play dla telefonów z systemem Android, jak i z App Store dla telefonów iPhone oraz zegarków iWatch. Po pobraniu aplikacji z App Store i zarejestrowaniu użytkownika możemy dodać swój samochód, wpisując lub skanując jego numer VIN. Numer mamy na pierwszej stronie dowodu rejestracyjnego, ale możemy go też znaleźć na naklejce na wewnętrznej stronie drzwi samochodu. Gdy wprowadzimy numer VIN, powinniśmy włączyć zapłon w samochodzie i potwierdzić chęć włączenia usług połączonych, wpisując w aplikacji sześciocyfrowy kod, który wyświetli nam się na ekranie multimedialnym systemu Mazda Connect. Po chwili samochód będzie sparowany z naszą aplikacją i możemy korzystać z funkcjonalności aplikacji MyMazda. Wszystkie wymienione wcześniej przeze mnie modele Mazdy dzięki usługom połączonym dają możliwość sprawdzenia podstawowych parametrów samochodu. Na ekranie głównym widzimy ilość pozostałego paliwa w zbiorniku wyrażony w procentach oraz aktualny przebieg naszej Mazdy. Możemy podejrzeć, czy samochód jest zamknięty i w razie potrzeby zaryglować drzwi, co możemy zrobić, przechodząc do zakładki zdalne i przytrzymując dłużej ikonę kłódki. Polecenie zostało wysłane do samochodu i wykonane. A my otrzymujemy potwierdzenie w postaci komunikatu na telefon. Z tego ekranu widzimy też, czy nasz samochód ma włączone światła awaryjne, co może wskazywać na usterkę lub wypadek. W wybranych modelach dostępny jest też podgląd aktualnego ciśnienia w oponach, a to ważna wskazówka, jeśli na przykład planujemy dłuższą podróż.
Jeśli pożyczyliśmy komuś naszą Mazdę i nie wiemy, czy bezpiecznie dotarł do celu, możemy włączyć lokalizację pojazdu. Wystarczy na ekranie zdalne przytrzymać ikonę z samochodem i po chwili widzimy, gdzie i o której godzinie został zaparkowany nasz pojazd. Mamy podgląd mapy, a nawet przybliżony adres postoju. Stąd także możemy przejść do statusu samochodu, by podejrzeć jego najważniejsze parametry, w tym bieżący przebieg. Z tego widoku możemy też wyszukać najbliższe stacje benzynowe i wysłać ich koordynaty do pokładowej nawigacji, by kierowca zaraz po uruchomieniu silnika został skierowany bezpośrednio do celu. To samo dotyczy jakiegokolwiek innego wpisanego w aplikacji celu podróży. Wystarczy wbić adres do nawigacji, upewnić się na mapie, że to właściwy cel i można go wysłać do samochodu. Aplikacja MyMazda pozwala także sprawdzić historię serwisową naszego samochodu, o ile na przeglądy jeździmy do autoryzowanej stacji obsługi. W tym celu trzeba wybrać menu w prawym górnym rogu, zakładkę MyMazda, Serwis, Historia serwisowa. W tym przypadku mamy przegląd przedsprzedażny Pre-Delivery Inspection, w skrócie PDI, i pierwszy przegląd. W podglądzie widzimy najważniejsze informacje dotyczące tego, kiedy, przy jakim przebiegu i gdzie został wykonany, ale możemy też ściągnąć na telefon plik, w którym mamy szczegółowy raport z wizyty w serwisie z podziałem na konkretne elementy samochodu. W tej samej zakładce MyMazda mamy też instrukcję obsługi naszego samochodu i jego poszczególnych systemów. Te dokumenty w formie PDF-ów także możemy pobrać na nasz telefon i przeglądać w dowolnym momencie bez konieczności sięgania po papierową wersję ze schowka w samochodzie. Wreszcie aplikacja MyMazda ułatwia nam kontakt z assistance, gdybyśmy w drodze potrzebowali pomocy, czy to w przypadku kolizji, czy awarii. Ikona na dole kieruje nas do zakładki, w której możemy wezwać pomoc drogową. Odbywa się to za pośrednictwem tradycyjnego połączenia telefonicznego, bo konsultant z infolinii musi poznać szczegóły naszego zgłoszenia, by zareagować w odpowiedni sposób. Tyle wersja standardowa aplikacji MyMazda, przeznaczona dla samochodów z silnikami spalinowymi. Przypomnę, dla Mazdy CX-5 od rocznika modelowego 2021 oraz Mazdy 3 i Mazdy CX-30 od rocznika modelowego 2022. Teraz parę ciekawostek na temat rozszerzonej funkcjonalności aplikacji dla samochodów, które mają akumulator wysokonapięciowy ładowany z gniazdka, czyli dla elektrycznej Mazdy MX-30, dla Mazdy CX-60 PHEV, czyli hybrydy typu plug-in, a także dla Mazdy MX-30 REV z silnikiem Wankla w roli generatora energii elektrycznej.
W tych modelach mamy rozszerzoną funkcjonalność zakładki zdalne. Po przesunięciu ekranu w lewo widzimy ikonę wiatraczka, która po dłuższym przyciśnięciu zdalnie uruchamia wentylację wnętrza. Z tego widoku możemy ustawić temperaturę nawiewu, ewentualnie wybrać nadmuch na przednią szybę i ogrzewanie tylnej, a następnie wysłać nasze polecenie do samochodu. Po chwili otrzymujemy potwierdzenie włączenia wentylacji, dzięki czemu w zależności od temperatury na zewnątrz możemy schłodzić lub podgrzać wnętrze naszej Mazdy. Latem mamy w środku przyjemny chłód, a zimą oprócz ciepła także odmrożone szyby. Co ważne, zdalne włączenie wentylacji nie uruchamia silnika w naszym samochodzie, odbywa się niemal bezszelestnie i nie zwraca na nasz pojazd uwagi przechodniów. Jedynym potwierdzeniem działania klimatyzacji dla osoby z zewnątrz jest zapalona dioda na panelu sterowania, a Mazda nie musi być podłączona do ładowania, jeśli ma odpowiedni zapas energii w akumulatorze wysokonapięciowym. W samochodach z wtyczką za pośrednictwem aplikacji MyMazda możemy też zdalnie sterować procesem ładowania. W tym celu w zakładce Zdalne trzeba przytrzymać środkowy przycisk i w ten sposób zainicjować lub zakończyć ładowanie. Także zakładka Status pojazdu jest bardziej rozbudowana. Widzimy tu poziom naładowania akumulatora, poniżej informację, czy samochód jest podpięty i czy się ładuje. Podany mamy przewidywany zasięg, w przypadku Mazdy CX-60 zarówno na paliwie i na prądzie, jak i na samej energii elektrycznej, a także na samym dole wskazówki dotyczące przewidywanego czasu ładowania i ewentualnie zaplanowanego ładowania, jeśli chcemy korzystać na przykład z prądu w tańszej taryfie. W górnej części ekranu status pojazdu mamy jeszcze zakładki klimatyzacja z aktualną temperaturą we wnętrzu i statusem działania systemu oraz zakładkę ogólne z podstawowymi informacjami na temat naszej Mazdy. Co jeszcze oferuje aplikacja MyMazda? Po pierwsze, możemy do niej zaprosić innych kierowców. W tym celu wchodzimy do menu w prawym górnym rogu, wybieramy MyMazda, Mój samochód, kierowcy i dodajemy kolejnego użytkownika, wpisując jego dane i adres mailowy, a także wybierając, które funkcjonalności mu udostępniamy. Po drugie, w aplikacji MyMazda mamy też możliwość włączenia powiadomień typu push, dzięki czemu aplikacja sama poda nam najważniejsze komunikaty, a jest ich sporo. Między innymi informacja o odblokowanych drzwiach, czy otwartym bagażniku, albo wiadomość o zakończonym ładowaniu, dzięki czemu możemy pójść do samochodu i zwolnić publiczną stację ładowania innym kierowcom. Jeśli zaplanowaliście ładowanie samochodu, a nie podpięliście wtyczki do gniazdka, to aplikacja również Wam o tym przypomni specjalnym komunikatem, tak żebyście mogli naładować się do pełna i jeździć dalej na prądzie.
Po trzecie, MyMazda pozwala prosto i szybko umówić się na przegląd samochodu. W tym celu wybieramy na dole ikonę Serwis, umów usługę, kopiujemy numer VIN samochodu, wybieramy dealera lub miasto, wciskamy ikonę lupy i wybieramy serwis, który nam najbardziej odpowiada. Wklejamy numer VIN i wpisujemy aktualny przebieg samochodu. Dalej już tylko zaznaczamy, która usługa nas interesuje, czy potrzebujemy dodatkowe czynności, czy zamierzamy poczekać w serwisie na nasz samochód, czy chcemy na przykład skorzystać z auta zastępczego. I wreszcie wybieramy z dostępnych terminów datę i godzinę wizyty. Za każdym razem, gdy dokonujemy zmiany, system aktualizuje nam przewidywaną cenę usługi, dzięki czemu wiemy od razu, ile zapłacimy w serwisie. I to wszystko możemy zrobić na przykład w środku długiego weekendu, bez przebijania się przez infolinię i tak nieczynnego w tym momencie serwisu. Podsumowując, aplikacja MyMazda znacząco rozszerza funkcjonalność naszego samochodu, a poprzez uruchomienie usług połączonych już niebawem zarówno nasz serwis, jak i assistance będą miały wgląd do parametrów naszego samochodu, dzięki czemu będą mogły na odległość zdiagnozować najważniejsze usterki. A zatem, jeżeli będziemy mieli jakikolwiek problem w trasie i skontaktujemy się czy to z assistance, czy z naszym serwisem, będziemy mogli otrzymać informację, czy możemy bezpiecznie kontynuować podróż, czy powinniśmy wezwać pomoc drogową. Tę aplikację można zainstalować i połączyć ze swoją Mazdą w dowolnym momencie jej użytkowania. A jeśli masz jeszcze jakieś pytania albo nie wiesz, jak rozpocząć swoją podróż z aplikacją MyMazda, to udaj się do dowolnego doradcy handlowego lub serwisowego u swojego dealera. Szerokiej drogi.